Zaraz wróci stream, bo jechaliśmy i patrzcie na to. Zobaczcie, tu jest jakiś boiler, który spadł z przyczepy. I, wyle... I to było na drodze centralnie, nie? Centralnie na drodze, jeszcze jeden karton tam jest. Jeszcze jeden karton tam jest. I by w niego... No wyleciał na drogę, nie było widać. Jasiu nie zdążył... E... Jasiu nie zdążył, że tak powiem, wyhamować, czy nawet tego ominąć. No pojawiło się znikąd, nie? O, proszę. I tu taka część, to od nas jest. Może to posprzątał nawet, żeby nie było, że ktoś w to. Jeszcze więcej. No, zaraz wam pokażę. Mamy delikatnie przód rozjebany, ale raczej wrócimy. No. To wbijajcie na streamka. <laughs> Takie rzeczy się dzieją. Tu następny. Ja myślę, że my w ten przyjebaliśmy, no bo nie było czuć. W coś pustego. O, tu proszę, część jest. Dobra. No. Zaśmiecone. Tam też jakiś kołpak jest. Chyba nie tylko my wtemnęliśmy. Dziwne, że drugiego boilera nie ma. O, tu też część. Ale mała. No, zaraz wam pokażę. No przecież jest to, że nam to... Ja muszę patrzeć, bo to są te słupki takie. Nam to pod koła wleciało. Ten styropian. Karton się gdzieś zahaczył. I shamować nawet tego nie szło. Więc no, kurwa. Ach, ale przeboje za każdym razem są. Ja nie prowadziłem jak coś, żeby nie było. <laughs> Zresztą na streamie było. <laughs> Rozmawiałem z widzami. Podnoszę głowę i mówię, uważaj, bo tak jak... <clears throat> I uderzyliśmy. No, próbowaliśmy wyminąć, no. Obym nie musiał ja za to płacić, kurwa, znowu. <laughs> No chyba to już chyba ewidentnie się nie da udowodnić, że to nie moja wina, nie? No. <laughs> Nawet teraz nie prowadziłem, ale znajdą się tacy, co nie, Nitro rozjebał nowy samochód. Patrzcie na to. Na tym styropianie jechaliśmy, tu jeszcze to. <laughs> Niesamowite. Zniszczenia! Nadkole trochę dostało. Oj, nie tak trochę. Zderzak i lampa, nie? No nic. Wiecie, to się wymontuje, to się wmontuje, nie? Ale po prostu szkoda. Więcej na streamie. Chyba będę lawetę ee, wzywał. Mam już numer.